I wolałbym chyba tędy nie wchodzić. Tylko co jest za tymi drzwiami tam? Halo.
Gdzie? Jak ty tam wlazłeś?
Dobra, co ma powiedzieć?
Zesraliśmy się.
Witam serdecznie na Urbexie z urbexiarzem hashtag jeden, hashtag dwa, hashtag trzy.
Wszyscy są ujebani.
Wszyscy są upierdoleni, bo weszliśmy przez drzwi, które są...
Tam nic nie ma, mówi.
Przejdź tam z kamerą. Ja na górę wejdę.
Tu można wejść na górę.
Tu nie wchodź.
Można?
Jak ty chcesz tu wejść na górę, jak tu jest zawalony strop?
Bez sensu trochę. Wszyscy zginą.
Wszyscy zginiemy.
Na koniec wejść.
Idźmy na górę. Mimo dezaprobaty moich kontr-urbexiarzy.
Nie wiem, czy tam to idziesz, ale no chodzi o to, żeby się nie zawaliła podłoga.
No jeszcze jestem już u góry, no. Tam jest dziura, no jest dziura. Spadł, <laughs> spadł mi właśnie kawałek tynku na telefon. Szybko nagrywaj. Nie wyłącz nagrywania. Żebym ja się mógł złapać, zaprzeć o coś.
No dawaj.
O to nie stanę, ale na to.
Leci Krystian wszystko. Kurwa.
Kurwa, kurwa.
Krystian, uważaj.
Tam jest podłoga dziurawa, więc żeby ci się potem nie załamała.
Ale daj mi telefon chociaż.
No daję ci.
To jest z góra tego miejsca. I wolałbym chyba tędy nie wchodzić. Z tego co widzę, to ta deska jest w stanie opłukanym. Tam są schody jakieś.
Ciszej, ciszej. Kurwa, kosiarka tu przyjechała.
Daleko stoi. Kosiarki są głośne. Mm.
No dobra, idź dalej. Tylko nie wiem, czy
Dalej nie przejdę. Ej, nie ma chuja, że przejdę dalej.
to weź spróbuj tam nagrać, co tam jest po prostu.
Po prostu nagram, co tu się znajduje, bo najbliżej to, to mogę tu stanąć i podłoga się ugina. Zobaczcie na dole.
Patrz tutaj.
Tu jest rozwalona podłoga, jest taka...
Tam, tam. Tutaj. Tutaj.
Stanąłem teraz pełną swoją masą. Zawalam się?
A to tylko wygrał do przodu jeszcze.
Na środek nie chcę stawać, wiesz?
Nic się nie robi.
Jestem u góry.
Zabij. To nie idzie.
Tu są te schody, które są zawalone. Ta podłoga czuje się pode mną, że jest bardzo w niestabilnym stanie. A są drzwi. A tu jest cały pokój. Tyle, że... No właśnie. Ta podłoga.
Nie wydaje się najrozsądniejszą chodzę do chodzenia. Tu są bardzo... Cholercia. To jest wręcz zapełnione gazetami. Głównie, głównie religijnymi, czyli to już po tych informacjach mogę wnioskować, że tu raczej mieszkali starsi ludzie. Starsi. Seniorzy. Statuetka. Fajna. Taki pokój. Margaryna śniadaniowa. Lusterko. To ja. Hello. <laughs> Mm. Ta podłoga cała się telepie, jak ja przechodzę. Trochę mam delikatną y, skazę do chodzenia tutaj. Piec kaflowy pozostałości. Tu jeszcze została część płynu. Family Splash. Tu jest widok na drogę. I tutaj do reszty domu, żeby dojść, to ja jestem u góry. Yy, postaram się przejść po belkach, żeby nie, nie zrobić nadmiernego ambarasu. Te belki zwyczajnie są dość wytrzymałe. Bo tutaj z tego co widzę, to jest bardzo ciekawy teren. Mianowicie szafka i masa podręczników i różnych sobie fotki. Yy, a mnie urbexiarze inni mają. Tak? Co? Zaraz wrócę. To są książki. Dopóki tu jestem, to skorzystam z sytuacji na maksa. Język polski, podręczniki szkolne, twarogi, krzesła. No generalnie ta część budynku jest zdecydowanie lepiej zachowana niż poprzednia. Z jakiegoś powodu urbexiarze. Uuu, opony. Tu się dach wali. Raczej wejścia na górę nie ma, ponieważ no, tak jak widać tam, ten wejście na sufit, na, na, na strych, źle się wysłowiłem, jest zburzony albo jest w części, która już nie, nie funkcjonuje. Tu jest szafa pusta, opony.
Ta podłoga jest zbyt niestabilna, żeby na nią wchodzić. Olej kujawski. Tu jakieś środki czystości. No tu łóżko i to są, tam są drzwi zabite deskami. Jednakże, szczerze mówiąc, spróbowałbym tam chociaż zobaczyć, co jest. Tylko czy wejście tu, na tą kanapę, jest dobrym pomysłem?
Krystian.
Tak?
Krystian, kurwa.
Co?
Chodź tutaj.
Zaraz zejdę.
Tu gościu kosi trawę, na jego terenie jesteśmy, kurwa. On tutaj stał pod drzwiami, wyłączył kosiarkę i potem włączył, odjechał, kurwa. Nie możesz tak się drzeć.
Mówię w miarę cicho. Przepraszam.
Opierdolę zaraz.
Weszłeś tu?
Brzuch mnie boli, kurwa. No w sumie grzyby, nic ciekawego.
Znaczy, czy tam aż nic ciekawego. No całkiem dobrze zachowałaś ta, ta, ta część góry przynajmniej. Tamta jest...
Tu masz, zobacz, tu masz nowe ubrania, możesz nawet, kurwa, na O L X-ie.
Z... Tylko co jest za tymi drzwiami tam? Halo.
Gdzie?
Tu. Są te drzwi. Tylko że tam, żeby się dostać, to trzeba wejść na kanapę, a nie wiem, czy to nie jest aby niebezpieczne. Weszłem. Korytarz. Względnie
Właściciel, kurwa, kosi palem, stąd nie wyjdziemy już.
wyjdziemy.
Cicho teraz, bo nie kosi.
Tu są drzwi. Co tam jest dalej? O, czy sięgnę ręką? Tu nie ma drzwi. Czy to jest zamknięte, czy się już doprowadza do tego zamkniętego pomieszczenia? Czyli tutaj jest względnie czysto. Samo dolne piętro mnie wprowadza w taki, takie zainteresowanie.
No szczerze tam bez, w ogóle bez tego, bez żadnych rzeczy.
Znaczy nie, no tutaj to jest to, to, to w miarę ciekawe, bo są podręczniki i tak dalej.
No tu tak trochę bieda jest. Wejście było
Tylko czy... No bo to już jest, wiesz, w stanie zaawansowanego roz, rozpadu, a nie w stanie...
Także patrz pod nogi.
No właśnie zaglądam w te nogi. Tam jest Igor. Pomachaj, Igorek. Do kamerki. Urbeksiarzu hashtag trzy.
Tu porobię sobie takie fotki, których nie zrobiłem wcześniej. Tędy szły kable do zasilania, to tyle wiem.
Ale czemu nie wyrwali?
Miedź. Wiesz co dla złom...
Ale złomiarze czy co?
Wiesz co dla złomiarzy znaczy miedź? To znaczy zysk.
Albo kurwa dwie dychy za kabel?
Trochę więcej, jeżeli przepalili to miedź porządnie, no to... Tu są szafeczki. Czy szafka coś kry...
Trzecie piętro nie wejdziemy.
Wyż, wyżej jest tylko strych.
Ale zawalony.
Zawalony. Na strych nie ma co wchodzić, bo schodów nie ma.
Po kolei.
Tam jest cała część budynku. Wiesz co? Ja tam pójdę.
Może?
Idziemy jednak zwiedzić tą część budynku. Te drzwi prowadzą do reszty, a to jest jedyne przejście tutaj. Ta, ta część, która się trzyma w ryzach, jest za tymi drzwiami. A żeby przez te drzwi przejść, trzeba przejść przez te deski, co raczej problemem nie będzie.
Jak ty tam wlazłeś?
Normalnie. A ja się, ja, ja tam nie, ja tam nie zejdę tamtędy. Do tego pokoju wolałbym nie wchodzić. Tam u góry jest strych, na której nie ma wejścia, bo są tutaj już... No, szczerze mówiąc, no to jest stan okropny. E, tamten pokój to był jedyny pokój, który był w tamtej części domu, który, który nie odwiedziłem. Op. Ło. Yo. Czuję lekki dyskomfort wchodząc tutaj, więc położę telefon. Łos jechał na moją twarz. Opa. Żyję. No co? E, to tyle z tego miejsca. Dogram jeszcze z zewnątrz dogrywki.
Weszłem tam. Byłem w tym pokoju i to tutaj będzie koniec. Dogram jeszcze tylko przebitki z zewnątrz. Bo tutaj już pan tak kosi zaraz naprzeciwko i trochę tak niebezpiecznie tutaj się przesiaduje. Więc do następnego. Pozdrawiam. Zapraszam na przebitki z zewnątrz. Jestem jeszcze na, pierw na parterze, który mogę obejść. Tutaj raczej nie ma nic. To jest okno otwarte, by the way. To tam jest zarośnięte paprocią jakąś. Więc od frontu da się wyjść, tędy nawet. Tam z tym jest okno otwarte na oścież.
Tutaj masz jakieś butelki.
Tu jest wejście tędy.
Ale tędy nie wchodzimy, tam jest zakończone. Tędy kurwa mamy to okno otwarte, wyjdziemy.
Dawaj tędy wychodzimy.
Opona tu wisi.
Okno mamy wzięte okno.
Dobra. To przed wyjściem dom.
Tu masz okno jeszcze drugie. Co to w ogóle było?
Pożegnajmy się, kurwa, chociaż.
Było chujowo, tam jest wyjście. Tyle.
No a co ma powiedzieć?
Zesraliśmy się.
On był, on był tyle kurwa od tego wyciągnienia.
Oni się zesrali.